Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy pracę przy sercu na nakrętki. W planach mam wypełnić tą przestrzeń siatką i zbudować z tych dwóch elementów już bryłę przestrzenną, czyli konstrukcję docelową. Na stole dwie rolki siatki, no niestety pierwsza rolka jest to zakup nietrafiony, jest to siatka karbowana o grubości drutu jeden przecinek dwa milimetra. No niestety jest to siatka zbyt słaba i przede wszystkim zbyt cienka, żeby można było sensownie ją pospawać. Yy, można byłoby ją zamontować, robiąc dodatkowe ramki skręcane. To jest bardzo yy, dużo, duży nakład pracy i czasu, a więc zdecydowałem się jednak porzucić ten pomysł i zdecydować się na siatkę zgrzewaną. Tutaj już mamy oczko osiemnaście na osiemnaście, oczko zgrzewane i, znaczy drut zgrzewany o grubości dwa milimetry, także tutaj już sensownie możemy to spawać do konstrukcji. Wysokość serca to jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt milimetrów, natomiast wysokość rolki siatki to jest tylko tysiąc, także będę musiał, jestem zmuszony połączyć te, te siatki ze sobą. Niestety jest to niezbyt ekonomiczne, jeżeli chodzi o zużyty materiał, ponieważ no, dużo będzie odpadów. Nigdzie nie dostałem siatki o wyższym rozmiarze. Przede wszystkim nigdzie nie była ona dostępna od ręki, a mnie zależało na czasie, dlatego takie rozwiązanie tutaj wprowadziłem. Początkowo miała być blacha perforowana, też jest dostępna, ale czas realizacji długi, no i jednak cena, tak? No jednak cena jest znacznie wyższa. Jeżeli chodzi o cenę tej siatki, no tej drugiej opcji, bo już nie wracamy do siatki karbowanej, jeżeli chodzi o tą zgrzewaną siatkę, to jest koszt około trzysta złotych na takie serce. Koszty profili jeszcze nie wiem, ale dotychczas kupiłem profila na sto sześćdziesiąt złotych, także sto sześćdziesiąt plus trzysta, no trzysta paręnaście powiedzmy złotych. No ale to nic, koszty będziemy podliczać na końcu. Ja już zapraszam Was serdecznie na film, a ja biorę się do pracy.
Ok, myślę, że teraz możemy przejść do etapu trzeciego, ale etap trzeci to jeszcze nie łączenie tych dwóch serc ze sobą. Na razie skupię się na wykonaniu paneli bocznych z blachy i te panele boczne dopiero mi pokażą miejsce, gdzie będę wspawywał kształtowniki, które właśnie połączą te dwa elementy, te dwa serca. Także na chwilę obecną przygotuję blachę. Blachę będę walcował. Po tym promieniu będziemy walcować blachę na walcarce. I no dlaczego? Blachę zastosuję jeden przecinek pięć milimetra i myślę, że ona nie będzie się chciała tak sama z siebie tutaj wyłożyć. Gdyby to była blacha zero przecinek osiem, może jedynka, pewnie by się tutaj wyłożyła na tym promieniu. jeden przecinek pięć myślę, że lepiej będzie przewalcować. Montaż tej blachy będzie się odbywał na, za pomocą śrub i nitonakrętek. Ten profil będzie zawiercany, tutaj będzie, będą nitowane nitonakrętki i blacha będzie przykręcana. Krawędź blachy będzie wykończona kedrą gumową, ale tego jeszcze nie mam na warsztacie, muszę zamówić. W każdym razie ja w tej chwili już przechodzę do przygotowania blachy.
Ok, serducho już jest na takim etapie, że zaczyna przypominać pojemnik na nakrętki, zaczyna też cieszyć oko. Jeżeli chodzi o prace, które tutaj jeszcze będę wykonywał, to podstawa, drzwiczki, które umożliwią wysypanie zawartości i obłożenie boków blachą, ale tym zajmiemy się w odcinku kolejnym. Jeżeli chodzi o obłożenie boków blachą, blachę już mam przewalcowaną, jak widzieliście w dzisiejszym odcinku dokonaliśmy walcowania tej blachy i wykonamy, przykręcimy tą blachę na nitonakrętkach, aby była możliwość zdemontowania tego przed malowaniem, ponieważ no jest tutaj faktycznie tych zakamarków, tych różnych takich miejsc, gdzie no, może być trudno, tak, z dostępem, a więc no, musi to być w takiej formie jak w tej chwili. Można by było wspawać blachę, zro-, zrobić siatkę przykręcaną, ale myślę, że w tym, w tym konkretnym egzemplarzu najlepszą opcją było dołożenie przykręcanych boków. I druga rzecz jeszcze jest taka, że nie mamy tutaj na zakładkę spawanej blachy, spod której mogłaby wypływać nam, nam czasem korozja, ponieważ takie miejsca nigdy nie zabezpieczymy. A tu blacha będzie przykręcana po malowaniu, blacha będzie pomalowana oraz ramka będzie pomalowana. Nie powinno tutaj być problemów. Ale tak jak mówię i przypominam, jest to doświadczenie, ponieważ jest to pierwsza konstrukcja, która będzie malowana proszkowo, a nie cynkowana ogniowo. Jestem ciekawy faktycznie, jak y, dobre zabezpieczenie nam tutaj y, da farba proszkowa i podkład cynkowy proszkowy. No zobaczymy, będzie okazja y, zaobserwować. Będę obserwował tą konstrukcję, ona jest w bliskiej okolicy mojego miejsca zamieszkania montowana, a więc będzie okazja to obserwować. A ja już nie przedłużam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam Was serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych, stronę W W W. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!